Witam Państwa, adwokat Paweł Borowski. Często pytają Państwo, jak szybko można doprowadzić do ustalenia ważności kredytu we frankach zawartego z GE Money Bankiem. Oczywiście na czas trwania procesu składa się wiele czynników. Jednak na przykładzie dwóch wyroków uzyskanych przez naszą kancelarię w dzisiejszym wideoblogu wskażemy, że procesy frankowe mogą być przeprowadzone sprawnie i szybko. Pierwszy wyrok udało nam się uzyskać już w 9 miesięcy od złożenia pozwu. W dniu 17 grudnia 2020 roku Sąd Okręgowy w Bielsku-Białej ustalił, że umowa kredytu w 2007 roku zawarta przez naszych klientów z GE Money Bankiem jest nieważna. W argumentacji faktycznej i prawnej w pozwie kancelaria podnosiła, że pozwany bank nie udzielił naszym klientom informacji na tematy możliwych niekorzystnych skutków związanych z taką umową, w szczególności hipotetycznej możliwości nieograniczonego wzrostu kursu franka, a także faktu, że powodowie nie są zabezpieczeni przed tym ryzykiem kursowym. Kredytobiorcy nie zostali w sposób należyty pouczeni o skutkach ryzyka, na które będą wystawieni wobec zawarcia w umowie postanowień dotyczących indeksacji. Bank ponadto przedstawiał kredyt jako całkowicie bezpieczny i o wiele korzystniejszy niż typowy kredyt złotowy, opisując go wyłącznie w samych superlatywach jako najlepszy produkt na rynku. Dodatkowo bank posiadał możliwość swobodnego określania kursów kupna i sprzedaży, po których przeliczał dług w złotówkach na saldo zadłużenia we frankach oraz raty kredytu we frankach na złotówki. Przy sposobie tworzenia tych kursów samo odniesienie w umowie tylko do jednego z mierników zewnętrznych i obiektywnych, jakim jest średni kurs NBP, przy braku doprecyzowania pozostałych czynników wpływających na kurs kupna i sprzedaży, nie było wystarczająco klarowne. Bank modyfikował średni kurs NBP niedookreśloną marżą kupna i sprzedaży, którą mógł sam ustalać. Kompetencja ta nie doznawała jakichkolwiek ograniczeń w umowie, co pozwalało bankowi korzystać z niej w dowolny sposób. Nawiązanie do weryfikowalnych mierników pozwoliłoby kredytobiorcom na kontrolę celowości i legalności ustalania kursów w danej wysokości. W rezultacie wysokość świadczenia powodów jako konsumentów była określona jednostronnie, co w ocenie sądu stanowi o rażącym naruszeniu ich interesów oraz o sprzeczności z dobrymi obyczajami. Umowa z GE Money Bank nie jest standardową i różni się od innych umów kredytów indeksowanych zapisami wskazanymi w paragrafie 17 umowy. Zgodnie z nimi kursy bankowe są ustalane na podstawie średniego kursu NBP skorygowanego o marżę banku. Orzecznictwo w zakresie umów kredytów udzielanych przez GE Money Bank nie jest jeszcze w pełni ukształtowane, na co wskazuje m.in. pytanie prejudycjalne do TSUE zadane przez Sąd Okręgowy w Gdańsku na początku 2020 roku dotyczące m.in. możliwości usunięcia z treści umowy wyłącznie części zapisu umownego odnoszącego się do marży banku ustalonej jednostronnie przez bank przy pozostawieniu w mocy dalszej części postanowienia odnoszącego się do kursu średniego NBP.
Należy wskazać, że kwestie te były już wcześniej pośrednio przedmiotem orzeczenia przez TSUE czy Sąd Najwyższy, a pytania bardziej przypominają tezy banków opisanych w swoich pismach. Strona pozwana próbowała wykorzystać ten fakt, składając wniosek o zawieszenie postępowania do czasu wydania wyroku przez TSUE. Sąd rozpoznający sprawę słusznie nie dostrzegł takiej potrzeby i uznał, że nie ma żadnych podstaw do zawieszenia postępowania, a zasadnicze wątpliwości zostały już wyjaśnione. Argumentacja o zakazie redukcji utrzymującej skuteczność, która została opisana w pozwie przez kancelarię, okazała się skuteczna. W innej sprawie prowadzonej przez naszą kancelarię doprowadziliśmy do ustalenia nieważności umowy frankowej GE Money Banku w nieco dłuższym czasie, bo w ciągu 18 miesięcy. Sąd Okręgowy w Świdnicy wyrokiem z dnia 11 lutego 2021 roku ustalił nieważność umowy kredytu zawartej przez strony w 2008 roku. Sprawa była prowadzona pod sygnaturą akt 1C 1531/20. Głównym roszczeniem powodów, zgodnie ze skuteczną praktyką kancelarii, było roszczenie o ustalenie nieważności przedmiotowej umowy kredytu. Z ostrożności procesowej pozew zawierał także roszczenie ewentualne o tzw. odfrankowienie. Nasi klienci początkowo chcieli kredyt w złotych polskich niewaloryzowany. Jednak z uwagi na brak zdolności kredytowej, według wyliczeń banku zdecydowali się na kredyt frankowy. Kredytobiorcy podczas przesłuchania na rozprawie argumentowali swój wybór faktem zapewnienia przez pracownika banku o stabilności kursu franka szwajcarskiego. Jak twierdzili powodowie, nie przedstawiono im sposobu, w jaki bank będzie naliczał marżę określoną w paragrafie 17 umowy kredytu i do tej pory dowiadywali się o wysokości raty kredytu dopiero po jej pobraniu z konta przez bank. Zdaniem sądu umowa nie została uzgodniona indywidualnie z kredytobiorcami, jak próbowała udowodnić strona pozwana. Mimo wystąpienia powodów z wnioskiem kredytowym, bank przedstawił wcześniej przygotowany wzór umowy, nie dając możliwości zmiany jakichkolwiek jej warunków, pozostawiając jedynie decyzję, czy zawrą z bankiem umowę, czy też nie. Sąd nie miał wątpliwości, że kredytobiorcom w tym przypadku przysługuje interes prawny w ustaleniu nieważności umowy. W związku z tym, że umowa zawierała postanowienia niejednoznaczne i niejasne, które miały wpływ na wysokość świadczeń powodów, kredytobiorcy mieli interes prawny w jednoznacznym i definitywnym ustaleniu na przyszłość, czy umowa ich wiąże. Sąd przyznał rację powodom, którzy twierdzili, że bank mógł w sposób dowolny ustalać wysokość stosowanego kursu kupna i sprzedaży waluty. Pomimo argumentów pozwanej w odpowiedzi na pozew, w którym zapewniała, że kurs kupna sprzedaży był oparty o średni kurs NBP, sąd słusznie stwierdził, iż był on swobodnie jednostronnie korygowany przez bank.
Prawo banku do ustalania kursu waluty nie doznawało żadnych umownych ograniczeń w postaci precyzyjnie określonych obiektywnych kryteriów. W ten sposób bank uzyskiwał dodatkowe wynagrodzenie, nazwane przez bank godziwym zyskiem banku z transakcji wymiany walut związanych ze spłatą kredytu przez powodów. Zawierając umowę, zapomniał jednak szczegółowo poinformować powodów i wyjaśnić im, że spread walutowy będzie stanowił dodatkowy koszt kredytu. Postępowanie w pierwszej instancji trwało niecałe półtora roku, w międzyczasie odbyły się dwie rozprawy. Na pierwszej z nich sąd postanowił dopuścić dowód z przesłuchania stron na okoliczności związane z zawarciem umowy. Kolejna rozprawa została przeprowadzona z udziałem powodów, którzy zostali przesłuchani przez sąd. Dodatkowo sąd oddalił wniosek pozwanej o zawieszenie postępowania i po zamknięciu rozprawy wydał wyrok ustalający nieważność umowy kredytowej. Powyższe przykłady pokazują, że strategia kancelarii pozwala na stosunkowo szybkie uzyskanie korzystnych wyroków także przeciwko GE Money Bank.